No siemanko moi drodzy, zobaczcie, kto dzisiaj jest z nami. Bartek Ostałowski, cześć Bartek. Słuchajcie, kolejny odcinek drag race'ów, mierzenia czasów samochodów znanych, lubianych youtuberów i tak dalej. No dziś, no zdecydowanie najmocniejsze auto do tej pory.
Dokładnie, najmocniejsze, ale zobaczymy, czy to się przeniesie na ten asfalt tutaj.
No dokładnie. B M W M trzy E dziewięćdziesiąt dwa, choć z B M W tutaj chyba zbyt wiele wspólnego to już tak naprawdę chyba poza lampami nie ma, co?
Trochę tak, trochę tak. Został kształt karoserii. Myśmy tak naprawdę przebudowali całe, całą konstrukcję jakby w środku, podłogę. Jest zupełnie inny silnik. Silnik jest Chevroleta Corvette, też przebudowany u nas na większą pojemność, jest założone biturbo, chłodnica jest z tyłu, co jest zupełnie taką, no można powiedzieć, szaloną rzeczą, tak? Ktoś, kto nie siedzi w temacie takich stricte motorsportowych.
No tak.
Aczkolwiek no tutaj stricte tak do drag race'u, no to powinniśmy zmienić zawieszenie, powinniśmy założyć dużo szerszą oponę, żeby ona chociaż na tym trzecim biegu już zaczęła kleić, a tak no to pewnie będzie ciężko. W tej chwili on jest tak, jak go mamy przygotowanego do zawodów, ale mam nadzieję, że i tak zrobi dobry wynik.
Do driftu.
Patrzcie, ile trzeba poświęcenia, żeby być top jeden Wheel with Drag Race.
To są generalnie bardzo rozbudowane technologicznie rozwiązania sprawdzone w tunelu aerodynamicznym, tak żeby opływ powietrza był tutaj jak najbardziej gładki wokół tego samochodu, no bo to jednak się bardzo liczy przy wysokich prędkościach.
Tak, każdy ma inną taktykę.
No dobra, moi drodzy, lotnisko kieleckie, województwo świętokrzyskie, lecimy. Bartek gotowy? trzy, dwa, jeden. Jak widać, nawet w województwie świętokrzyskim, mimo że tutaj mamy świetny asfaltobeton, <laughs> no to jednak auto, które jest przygotowane do ślizgania się, no cały czas się ślizga, ale jestem bardzo ciekaw czasu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No i taśmy nie zadziałały, maska się otworzyła. Ona się stopiła. Tego nikt się nie spodziewał! Zwłaszcza po takim profesjonalnym oklejeniu przodu. No to powtóreczka. Start od zera, jak można się było domyślić, odbył się pod znakiem ogromnych problemów z trakcją. Pierwsza setka w pięć i cztery dziesiąte sekundy. Później trakcji pojawiło się więcej. Tuż przed metą udało się osiągnąć dwieście na godzinę, przy których niestety maska stwierdziła, że już nie chce być ładnie spasowana. Jedna czwarta mili pękła w dwanaście i sześć dziesiątych sekundy, co w sumie nie było oszałamiającym wynikiem, ale Bartek nie zamierzał na tym poprzestać.
Co to jest? Co to jest?
No tutaj mamy ten przód po tuningu i po popraweczkach małych. Teraz już się chyba nie otworzy. Już się, już się odkleja.
Zajebiście!
Już się odkleja?
Ej, kurde, super jest.
Nie mówcie Bartkowi. <laughs> Co tu się stało?
No, trochę się podziało, jak widać, yy, Furia, bo tak się nazywa nasze B M W, nie jest przyzwyczajona do jazdy na prostą. No i troszkę jednak te nasze wcześniejsze zabezpieczenia nie wystarczyły i podwiało tą maskę po prostu. Na samym starcie, dosłownie brakło tam paru sekund, nie? Znaczy na sa- samej mecie.
No, tak, tak. No czyli...
Więc
No auto jednak nie do końca stworzone do takich warunków. Tutaj tak naprawdę chrzest bojowy i pierwszy raz w wyścigu po prostej, no bo no Bartek się specjalizuje troszeczkę w czymś innym, nie?
dokładnie, w drifcie, ale teraz mamy już pozabezpieczane to naprawdę mega, więc powinno wytrzymać, jest pancernie.
A jak chcecie zobaczyć trochę więcej wyczynów Bartka, no to na kanale No Hander myślę, że jest sporo materiałów i
Tak. Zapraszamy, dużo nagrań z zawodów i zobaczycie Furię w naturalnym środowisku, czyli w drifcie.
no i to jak sobie Bartek radzi też w swoim bardziej naturalnym środowisku.
Dokładnie.
A teraz co? Przyszło nam, przyszło nam dokończyć, co zaczęliśmy, co?
Drugie podejście, nie?
Oby, oby teraz maska już tutaj była elegancko zabezpieczona.
Dobra, to ja, to ja wskakuję i trzymajcie kciuki.
No ja tutaj jeszcze poprawię tą taśmę, żeby na pewno było dobrze. Delikatnie. Jestem w sumie bardzo ciekaw efektów takiej techniki przejazdu. Czy to się przełoży na lepszy czas niż poprzedni, czyli tamto dwanaście sześć. <laughs> Moi drodzy Państwo, zobaczymy. Delikatniejszy start przy drugim przejeździe przyniósł efekty. Pierwsza setka poniżej pięciu sekund. sto dwieście natomiast pięć i sześć dziesiątych sekundy. No po prostu niesamowity czas. To finalnie przełożyło się na jedną czwartą mili w jedenaście i osiemdziesiąt cztery setne sekundy, co przyznacie, że już naprawdę robi wrażenie.
No, mocowo, powiedz, jak tutaj mamy.
Myśmy nawet, szczerze mówiąc, ujęli mu troszkę mocy teraz. Generalnie najsilniejsza mapa jest trochę ponad tysiąc koni, natomiast no po to, żeby właśnie nie stracić tego czasu na, na starcie, na palenie tej gumy, no to troszkę żeśmy mu ujęli, jest takie osiemset, ale myślę, że to będzie taka optymalna moc, żeby mimo wszystko zrobić dobry wynik. Z tą masą będzie dobrze.
A skrzynia jest z czego wrzucona, powiedz?
To jest skrzynia z osiem H P dziewięćdziesiąt, ona występowała w Rolls-Royce, w B M C siódemce na przykład. Natomiast no, warto podkreślić, że ta skrzynia jest sterowana zupełnie jakby customowym takim komputerem, y, który jest stricte teraz przygotowany pod, y, pod drag. Y, będziemy mogli mieć nawet taką małą procedurę, znowu po raz trzeci, nie wykorzystam tego do końca, ale będziemy ruszać z takiej małej procedury startu, więc, y, więc to też na pewno trochę pomoże.
Mhm. A będziesz ruszał z jedynki?
Z dwójki.
Z dwójki.
Z dwójki, bo jedynkę no to nie ma sensu przy, przy tej oponie, więc ten, więc z dwójki ruszamy, no i jak najszybciej, żeby się dostać do czwórki, piątki, wtedy już będziemy wciskać do dechy.
Mhm. Eee, a powiedz, silnik pojemnościowo to jest ile?
Pojemność tutaj mamy siedem litrów aż.
To już po rozwierceniu.
Tak, to jest silnik z Chevroleta Corvette, sześć przecinek dwa litry bazowa. Pojemność, natomiast żeśmy zrobili nowe tuleje, jest, są kute tłoki, korby, wał, więc to jest wszystko custom, są większe głowice, jest ostry wałek, no i do tego dwie turbiny Garretta, także to też naprawdę dmucha porządnie. Duży intercooler, także samochód wstaje naprawdę świetnie, już przy dwa tysiące siedemset obrotów już naprawdę mamy dużo momentu, więc, więc myślę, że to też mi pomoże trochę lepiej pojechać.
No to ekstra, to myślę, że tak parametrowo z zewnątrz wiemy, co powinniśmy wiedzieć. Może zajrzymy jeszcze do środka, pokażesz, co wszystko, jak, jak działa, jak tutaj z wszystkim operujesz. Ja sobie zerknę od tamtej strony. No dobra, to środek w sumie też nic wspólnego z B M W za bardzo nie ma. Powiedz, co tu jest i jak się tym w ogóle jeździ.
Tak, rzeczywiście, tak jak zauważyłeś, wnętrze jest trochę spartańskie, ale jest tak, takie minimum absolutne, którego ja potrzebuję. O, Dino tu przyszedł się przywitać.
Dino, Dino zagląda do auta.
Dokładnie. Yy, więc odpowiednia ilość miejsca między fotelem a kierownicą, żebym mógł swobodnie tutaj operować nogą na kierownicy.
Mhm.
Yy, ważne jest ustawienie pedałów. Mam standardowy gaz i hamulec, ale oprócz tego nad gazem tutaj mam hamulec ręczny.
Mhm.
W drifcie to jest ważne, bo ręcznym często się podcinamy, często wprowadzamy auto w poślizg.
Okej. Mhm.
Yy, jest takie dodatkowe zabezpieczenie z prawej strony, czyli hamulec, który służy do, czy hamulec, pedał, który służy do wypinania mnie z pasów w razie jakiejś awaryjnej sytuacji, więc to jest bezpieczeństwo.
Aha. Jasne.
No i z prawym barkiem zmieniam biegi, więc mamy dwie łopatki. Łopatka do przodu, bieg w górę, łopatka do tyłu, redukcja, bieg w dół.
Mhm.
E, wszystkie przyciski tutaj w moim zasięgu, żebym sobie mógł to auto odpalić, włączyć jakieś pompy, jak jest taka potrzeba. E, więc to jest już taki efekt paru lat doświadczenia, który mieliśmy w Skyline'ie, którym startowałem przedtem, to żeśmy teraz przenieśli do B M ki, no i na razie całkiem dobrze sobie radzi.
No dobra, no to super, no to To co? Sprawdzamy driftowóz na jedną czwartą mili. Jestem mega ciekaw, no bo maszyna zaprojektowana, zbudowana kompletnie w innym celu.
To prawda.
Para, parametrowo ok, wygląda to super, ale jednak te auta są stworzone po to, żeby tą trakcję gubić, a nie ją mieć.
Dokładnie. To, to jest też coś, czego jestem mega ciekaw, jak to się, że tak powiem, przełoży na wyniki, bo rzeczywiście auto, które ma się ślizgać, natomiast no, yy, myślimy, że wyciągniemy tutaj z niego trochę mocy.
Na pierwszym miejscu na ten moment jest Budda z czasem jedenaście jeden. Myślisz, że powalczysz?
Będę starał się, na pewno.
No dobra, no to co? To działamy w takim razie.
Dobra, no to ruszamy.
Kolejny przejazd. Znowu delikatne operowanie gazem i ciśnienie w oponach rzędu zero przecinek cztery bara. Setka w cztery i siedem dziesiątych sekundy. Najlepiej do tej pory. Później sto dwieście w pięć i dwie dziesiąte sekundy, czyli znowu najlepiej do tej pory, a na mecie czas jedenaście pięćdziesiąt siedem, czyli również najlepiej do tej pory. No Bartek, powiem Ci, że grubo.
Grubo?
Grubo. No grubo to wyglądało, grubo się to obserwowało. Czasy zero sto może nie aż tak grube, ale sto dwieście, moi drodzy, pięć dwadzieścia sześć sekundy. To to jest po prostu istny kosmos.
No ja mam właśnie trochę niedosyt, bo wiesz, pierwszy przejazd, no to zostawiłem sznit do połowy pasa, więc drugi wiedziałem, że muszę delikatnie obchodzić się z gazem, żeby zaoszczędzić każdy kawałek tej trakcji, tak?
<laughs>
No i do czwartego biegu nie mogłem tego gazu docisnąć, dopiero na piątym, no więc wiem, że naprawdę potencjał już du- jest dużo, dużo większy, tylko musimy wrócić z lepszą oponą.
No, z lepszą, szerszą, no nie, i myślę, że...
Nasze doświadczenie w dragu jest znikome, więc dużo się nauczyliśmy dzisiaj.
No, także moi drodzy, macie teraz na ekranach tabelkę z wynikami, natomiast Bartek zrobił czas jedenaście pięćdziesiąt siedem. Także no wynik, wynik naprawdę kozacki, dwieście dwadzieścia na godzinę na mecie autem z laminatów. Myślę, że <laughs> też robi wrażenie. Na szczęście po przeróbkach maska przetrwała, wszystko przetrwało.
Wytrzymała dokładnie.
Także co?
Super, dzięki za super przygodę, super wrażenia.
No, nam też było bardzo miło.
Samochód w nowej wersji się sprawdził, także żółwik.
Żółwik, Bartek, wpadajcie na No Hander do Bartka na kanał.
Koniecznie zapraszam.
I co? Żegnamy się. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Hej!